Analizy potwierdziły tylko, że my potrafimy to zrobić, bo to nie jest jeszcze proste, że my chcemy utrzymywać zasilanie na takim samym poziomie miasta stołecznego, okolic, prawda, tak jak wymaga ta linia, która w tej chwili istnieje i pracuje, to ona będzie pracowała przez cały okres czasu, aż my ją przebudujemy, czyli ten wysiłek techniczny jest po stronie, po stronie P S E, a czy to nazwiemy rozbudową, nie rozbudowywujemy tych, tych elementów o nic. One idą dokładnie po tej trasie. Jeśli państwo i rzeczywiście wójt przy tych odpowiedziach powiedział, że no, mieszkańcy są za korektą takiej trasy czy innej, tak jak pani powiedziała, trzy wersje możecie państwo przedstawić, no to przecież no właśnie na to czeka się, prawda? Na to są te konsultacje i dialog, żeby odpowiedzieć, jak w najlepszy sposób zrealizować cele zarówno my nie swoich, P S E nie jest firmą prywatną, tylko państwową, prawda? Czyli niejako jesteśmy tutaj po jednej stronie, czyli technicznie wiemy dokładnie, co chcemy zrobić, jak chcemy przejść. Do, dokładnie wiemy nawet przez mniej więcej, które działki, prawda? Bo to nie będzie tak dokładnie, że wyciągniemy jeden słup i w to miejsce wstawimy, prawda? Ale mniej więcej będą bardzo blisko siebie, prawda? Jeśli, jeśli yy, ta, ta linia będzie oczywiście wzdłuż osi przebudowana. A więc tutaj nie ma żadnej...
No czyli teraz jeszcze się po prostu do budynków zbliży jednych, a drugich nie, przecież będzie kłopot, no to ja.
Nie, tak samo będzie. Od wszystkich się oddali, nawet obecnych oddali się, ponieważ będzie podniesiona. Generalnie te oddziaływania troszkę zmaleje, o czym żeśmy zresztą mówili, o te prawie dziesięć razy dwadzieścia e, kilometrów, prawda, które były tutaj też przeliczane na podatki, gminy i tak dalej.
Ale skoro, skoro prąd ma płynąć tą samą linią i tu budowa ma trwać, no to przecież, no jak, w jaki to sposób? Tam budowa słupa?
No właśnie dlatego nie odpowiedziałem panu na to pytanie, dlaczego chodzą w takich kombinezonach nasi elektrycy.
No czyli budowa, no.
Ponieważ my dopuszczamy ci, którzy obsługują te linie czynne, te natężenia pól na wysokości przewodów, dlatego nie wolno chodzić, wspinać się normalnie osobom postronnym.
Po No jak? No bo to jest takie, no nie do końca.
Jest zakaz, prawda? Tam na wysokości przewodów jest około trzydzieści kilowoltów na metr, a przy przewodzie jeszcze więcej, dlatego ci pracownicy nasi muszą być, no nasi czy tych, których w ramach outsourcingu dopuszczamy do wykonywania prac na naszą rzecz, muszą być chronieni od bardzo silnych pól tych właśnie elektrycznych, krótkotrwale, bo to kilka, kilkanaście minut trwa taka, takie zetknięcie z przewodem, żeby wykonać jakieś prace.
Czyli, czyli po prostu do końca, do końca sprawy. Czy on będzie do góry pod...
Ale proszę pana, to będzie ta linia usunięta całkiem i dopiero nie będzie i tym samym będzie stawiana, jak to ma być?
Jak nie? Prąd musi płynąć.
Obok tej będzie.
No obok, no to człowieku, no to...
Nie.
Żadne obok, zaraz wyjaśnimy, zaraz Państwu powiemy.
No to znaczy, to znaczy, nie, nie, ja teraz, ja też te pana rozumiem, spokojnie.
Bo ja rozumiem, rozumiem i nas się kołuje jedno i to samo i konkretnej odpowiedzi nie mam w ogóle na żadne zadane pytanie. Jak ja słyszę.
Proszę popatrzeć jeszcze na rysunek. Dokładnie tam, gdzie stoi słup, teraz ten Y z trzema fazami będzie stał słup z sześcioma przewodami podwyższony o kilkadziesiąt metrów.
W tym samym miejscu.
Czyli demontujecie.
W tym no mniej więcej w tym samym miejscu, nie, bo to będzie oś.
No mniej więcej to wie pan, no.
Ale zadałem pytanie, czy będzie usunięta i
Dokładnie, dokładnie on ma inną konstrukcję, prawda? Dlatego mówię, może będzie przesunięty tam pół metra w prawo czy w lewo, nie? Na tej samej działce.
Ale będzie wzburzona i dopiero rozpoczęta budowa.
Ta konstrukcja, która jest, tak, będzie całkowicie zdemontowana.
Ale bo,
Usunięta i tym samym będzie szło, tak?
Tak.
I wiecie Państwo, przecież ile ludzi, jaka moc i ludzie mieszkają. No to chodzi o zdrowie.
Oddziaływanie jest dokładnie, to odpowiadałem tu wielokrotnie, oddziaływanie będzie, mimo tak, ma pan rację, no będą dwa tory, ale oddziaływanie będzie słabsze.
A wpływ na zdrowie?
Mniejszy.
Mniejszy? A gdzie są badania jakieś na ten temat?
Się polepszy jakość naszego życia, bo tak napisaliście na plakacie. Że jakość życia nam się polepszy.
Jakie pan ma badanie na wpływ nasze, na nasze zdrowie?
Jak chcemy, jak chcemy w domu nową, nową chłodnię sobie, prawda, bo lata mamy bardzo ciepłe, bo chcemy nową elegancką płytę.
Ale nam prądu nie brakuje, panie.
No nie brakuje, to się tak wydaje, prawda, my mówimy z punktu widzenia tego, który dba o bezpieczeństwo kraju. A z tego punktu widzenia to akurat nie jest odpowiedzialna ani jedna elektrownia, ani jeden zakład energetyczny, tylko jest odpowiedzialne państwo, jak buduje swoją infrastrukturę elektroenergetyczną. Żeby zaspokajać, bo to nie jest tylko państwo, prawda, jak idzie autostrada, jest oświetlona i tak dalej.
Kosztem ludzi.
Siedliska ludzkie, ludzie, kochani. Chce się wytruć ludzi, no.
Szanowni Państwo, ale dlatego mówiliśmy o tym, że chcemy zrobić spotkania z planistami. Nasi projektanci przyjadą do planistów, żeby o każdej sytuacji...
No to już na poniedziałek przyszły przysyłać tutaj.
Żeby o każdej sytuacji kolizyjnej rozmawiać indywidualnie. Jeżeli da się ominąć w sposób bezkonfliktowy, będziemy się nad tym zastanawiali. Jeżeli się...
Tam jakiś podkopem czy coś. Linia, że może iść ziemią.
Mówiliśmy przed chwileczką o linii kablowej. Ja może teraz nie wiem, czy jesteśmy przygotowani, pewnie nie.
W tych newralgicznych punktach.
Natomiast...
Bo też można obejść w ten sposób. Dlaczego to ma nad naszym głowami wisieć?
Szanowni Państwo, samo przejście linią kablową to dla Państwa, w mojej opinii, oczywiście możemy tutaj pokazać, jak wygląda budowa linii kablowej, to będzie dużo bardziej, mm, będzie dużo bardziej degradowało środowisko niż
No
Ale to raz tylko.
budowa linii. Nie, później pan nie będzie w stanie tam nic robić w tym pasie technologicznym, który będzie wyznaczony dla linii kablowej.
I tak tam nie będzie No.
Panowie sobie kupicie ten pas.
Krótki kawałek, niech sobie idzie.
Ja mam pytanie jeszcze takie. A jakie będzie technicznie, jak będzie wyglądała podstawa pod ten słup? Jak głęboko, jak głębokie to będzie? Jak to będzie zrobione?
Przecież te fundamenty będą stare wyrzucone.
No, proszę mi odpowiedzieć na pytanie, bo ten słup ma...
To będzie, to będzie projekt, to oczywiście projektanci powiedzą, ale to będzie kilka metrów w głąb ziemi. W zależności oczywiście, znaczy w zależności od tego, ja nie chcę panu mówić, jakie są warunki geologiczne tutaj, bo jeżeli to będą warunki takie, jak będziemy przy samej Wisły, przy samej Wiśle, no to to będą fundamenty palowe, czyli to będą wąskie pale yy, aż do warstwy stabilnej gruntu, czyli może to być nawet kilkanaście metrów, prawda?
Ale to kilka, to znaczy ile?
Natomiast jeżeli to jest zwykły, zwykły fundament prefabrykowany, no to może być cztery metry w głąb ziemi, trzy metry w głąb, w głąb ziemi.
No
Nie chciałbym teraz mówić o takich szczegółach, to wszystko zależy od tego, jaki jest grunt.
No gdzie trzy metry, a słup sto trzydzieści metrów, no panie.
Nie, nie, słup sześćdziesiąt metrów, nie sto trzydzieści.
Ale to przez Wisłę ile mamy?
Ale dlatego mówię, że przy Wiśle będą inne fundamenty.
To trzy metry to dobra, żeby pan tak przeciwwaga, to musi być pięćdziesiąt metrów w głąb, żeby, żeby takie przeciwwaga była.
No, nie do końca. To najgłębsze fundamenty to jest siedemnaście metrów.
No nie, panie.
Akurat jakie mamy. I to niezależnie od tego, czy to jest słup troszeczkę czy nie.
To musi być przeciwwaga do tego słupa, przecież na chłopski rozum.
Ja mam takie pytanie do pani Zaręba, do pani dyrektor. Ponieważ tutaj przedmówca często wyciągał samorząd, no i też znamy zdanie samorządu na temat tej inwestycji, tu przewodniczący jasno i wyraźnie się wypowiedział. Natomiast we wszystkich oświadczeniach, nawet po tym spotkaniu u wojewody, piszecie państwo o przyjaznej atmosferze.
Zgodnie z prawdą. To jest chyba mój cały komentarz. Zgodnie z prawdą. Piszemy oświadczenia oficjalne zgodnie z prawdą.
Czyli proszę Państwa, je, z waszej strony istnieje zakłamanie. Tyle oficjalnie mogę powiedzieć. Z waszej strony istnieje zakłamanie, bo proszę Panią, yy, proszę Panią, z waszej strony istnieje zakłamanie, bo stanowisko na spotkaniu z wojewodą wójta było jednoznaczne, przedstawione, że jesteśmy negatywni do budowy, natomiast pan wojewoda stwierdził, że wręcz odnieśliśmy takie wrażenie, że pan wojewoda wezwał wójtów i i wojewodów po to, żeby wręcz im od góry nakazać, że to pan wojewoda rządzi i wójtowie, sta, yy, burmistrzowie mają się podstosować pod to.
Ja przepraszam, ja po prostu odpowiedziałam na, spo, na, ten, na pytanie. Mhm.
To był taki, taki, taki prestiż, dlatego to było spotkanie u wojewody. I u nas yy, spotkanie, yy, wypowiedź pana wójta, jedynego wójta z tego, z tych z wszystkich wojewodów i twój, przepraszam, wójtów i burmistrzów, jedyny było wystąpienie negatywne, że się nie zgadzamy na to i tu jest, widzicie państwo. I o czym my mamy rozmawiać, jak z waszej strony jest zakłamanie. Jest zakłamanie. I wręcz wojewoda powiedział, że nie ma dyskusji. Jest, te, jest ta linia i w tym pasie, czy nawet pan dyrektor, pan prezes y, sieci powiedział, w tym pasie ma iść ta linia. A teraz mówicie, że może być alternatywa, że możemy przesunąć tą linię o dziesięć kilometrów z boku i jeść, iść z krajem innym.
Ale proszę wskazać im tyle.
Ale nie było takiej.
Znaczy ja jeszcze raz spróbuję podsumować. Po pierwsze odpowiedziałam na...
Tak, ale nie było takiej, nie...
Panie Przewodniczący, po pierwsze odpowiem na pytanie, które zadał mi Pan.
No.
I odpowiedziałam konkretnie na pytanie. W jakim e, atmosferze było spotkanie? Pan również na nim był.
No tak, no, a, no, no.
Więc odpowiedziałam konkretnie na pytanie.
Czy powiedziałam, że pan wójt nie wypowiedział swojego stanowiska? Tego nie powiedziałam.
No tak, no, no tak, ale, ale pani spe, używa spekulacji i tu jest, że to było w atmosferze przyjaznej.
Więc chciałabym tylko odnieść się do faktów, które pan poruszył.
No wiadomo, przecież po to się spotykamy, żeby się nie awanturować, yy, ale, ale stanowisko było jasne i stanowcze wypowiedziane, że my reprezentujemy społeczeństwo gminy Magnuszew i, spo, i, i społeczeństwo jest stanowczo za nie. No. A tym bardziej, że te rozmowy to wszystko są prowadzone jakoś potajemnie. Yy, yy, nie rozumiem w ogóle waszego takiego podejścia. Uważam, że to jest po prostu mamy pobudować i pobudujemy. A te spotkanie to są takie, yy, jest konsultacja społeczeństwa, odbyła się takie fikcja tylko. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, może ja nie będę wstawał, bo w tym momencie zasłaniał ten dosyć spory pół sali.